Dzień dobry moi drodzy, witajcie na kolejnym już wykładzie z cyklu prawko kropka p l kategoria B. Nazywam się Arek Białobrodzki, będę waszym wykładowcą podczas tego siódmego wykładu i kolejnych. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie jako kierowcy będziecie mieć obowiązki na drodze.
Przede wszystkim w odniesieniu do kategorii prawa jazdy. To, to od tego sobie tak naprawdę zaczniemy już ten temat. Potem będziemy mówić o wyposażeniu, które stanowi wyposażenie obowiązkowe pojazdów. Co w pojeździe musi być zawsze. Jak ten pojazd ma być utrzymany, jak zadbany, jakie są nasze obowiązki wobec tego i wyposażenia, i stanu technicznego pojazdu. No i trudno byłoby też, jeżeli już ten stan techniczny mamy na myśli, nie porozmawiać o kontroli w ruchu drogowym. Czyli nie tylko policja, inne służby też mogą nas kontrolować, więc je też omówimy. Będziemy mówić też o ubezpieczeniach. Niektóre są obowiązkowe, niektóre są takie, które są dodatkowe i to też zaplanowałem na dzisiejsze spotkanie, dlatego zaczynajmy. Zielonej kominiarce. <laughs> Dzień dobry. Po krótkim intro witamy. Jest z nami Weronika dzisiaj i w reżyserce Jakub Kuba też.
Witam serdecznie.
O, my też machamy.
Już Wam macha.
Natomiast najważniejsze, że do Państwa jesteście z nami i mam nadzieję, Weronika, że pomożesz mi z tej komunikacji z Państwem.
Tak.
I...
Wesoła ekipa prawko kropka p l się spotkała. Teraz my Was serdecznie witamy. I mamy tutaj już na czacie, widzę Julię, Jarka, Oliwiera, Wiktora, Katarzynę, Marka, Szymona, Sandrę, Krystynę, Maciej, Oskar, Ola, Wiktor. Super. Cieszymy się, że jesteście z nami. Pewnie u Was tak samo mroźno jak u nas.
Oj.
Możecie nas, nam tutaj na czacie napisać, ile tam stopni na minusie, bo u nas, jak jechałam tutaj do Was do studia, było prawie minus dziesięć.
O, to ja rano tak widziałem.
Tak, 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 także...
Tak. Ale oczywiście błąd pomiaru termometru. Nie?
Ale lepiej się wtedy uczyć.
<laughs> Faktycznie od, odczuwalnie jest naprawdę zimno.
Tak, tak.
Nie pamiętam, kiedy tak zmarzłem, będąc przygotowany, bo podobno nie ma złej pogody, tylko złe ubrania. A ja się...
To są te takie momenty, kiedy cieszycie się, że macie samochód i czekacie, aż się nagrzeje, czy nie przymarzły wycieraczki, tak jak mi dzisiaj. <laughs> To będą plusy i minusy posiadania prawa jazdy, ale super, przywitaliśmy się z Wami. Tak jak Arek powiedział, to jest dzisiaj jest wtorek, to jest nasz siódmy wykład. Rozwiążemy na początek zadanie domowe i za chwileczkę tutaj naszych szczęśliwców wyświetli nam Kuba. I mamy tak, Joannę i Julię. To są osoby, które wygrały dostęp o trzy dni na prawko kropka p l. I oczywiście przedłużymy tutaj ten dostęp. Zachęcamy Was, bo tylko dwie osoby wysłały nam zadanie domowe. Zakładam, że więcej osób rozwiązywało testy wczoraj. Zachęcamy Was do tego, abyście pilnie nas słuchali, bo na koniec podamy zadanie domowe, które będzie do rozwiązania i do godziny piętnastej w dniu jutrzejszym możecie przesłać rozwiązanie zadania domowego. A tak jak powtarzamy na każdym wykładzie, systematyczna nauka jest najważniejsza. W naszej aplikacji prawko kropka p l macie identyczne testy jak w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego.
Więc idąc na egzamin nie spotkacie się z sytuacją, że danego pytania nie było. Prawda, Arku?
Dokładnie tak. A jak wiemy, czego się spodziewamy, to na pewno odpowiemy. No właśnie coś, coś dzisiaj.
Tak nasz stolik się rusza. Trochę nam tutaj przemontowali studio pod naszą nieobecność.
Tak, będzie.
Ja tu przestawię kubek, tak, żeby było widoczne, były widoczne materiały, z jakich polecamy, abyście się y, uczyli.
A.
A więc tak, Arku, y, taki garść informacji, którą jeszcze musimy kursantom y, przypomnieć. Y, tak jak się z nami witaliście y, na czacie, to ten czat również służy do komunikacji z nami. Zachęcamy do tego, abyście zadawali nam pytania, które dotyczą dzisiejszego wykładu bądź y, sytuacji, które spotkaliście się podczas y, nauki. Może coś było dla Was niejasne w materiale. Jeśli takie pytanie było już zadane naszemu wykładowcy, to y, dostaniecie od nas link do YouTube'a, ja go sobie pozwolę wkleić do czatu. Natomiast jeśli takiego pytania jeszcze nie było, to pozwolę sobie Arkowi w wolnej chwili tak bardzo przeszkodzić, powiedzieć grubą kreską odcinamy wykład. Nie żartuję, oczywiście pozwolę sobie tutaj przerwać wykład i postaramy się zadać to pytanie. Jak również możecie tutaj na naszym czacie zadawać pytania.
Rozmawiajmy ze sobą. Jasne, że tak, bo to i, i otwarte, i te, które są najlepiej do naszego wykładu, chociaż gdy wyjdzie tak, że Państwu się coś skojarzyło w pomiędzy, albo, albo może nawet w ciągu dzisiejszego dnia pomiędzy spotkaniami, czy to równie dobrze raz, że możecie zostawić takie pytanie na, na Messengerze prawko kropka p l, a dwa, tak, a dwa, że możemy porozmawiać, bo, bo to rozwianie wątpliwości takie w miarę szybkie też potrafi o wiele lepiej Was przygotować i nauczyć.
Takie, tak, tak. O, dobrze, że przypomniałeś. Tak, i mamy jeszcze tutaj na naszym czacie możliwość zadania, zadania nam pytania dotyczącego numeru pytania, które jest dla Was trudne, niezrozumiałe. I o to bym poprosiła za chwileczkę, Kuba Wam wyświetli, w jaki zna, sposób znaleźć numer pytania. O, już mamy. Wchodzimy na stronę prawko kropka p l, na której teraz jesteście. Wybieramy sobie kategorię B, rozpoczynamy test i w lewym górnym rogu znajduje się numer pytania. I ten numer pytania, jeśli rozwiązujecie testy i macie problem z danym pytaniem, nie jesteście pewni, dlaczego jest taka odpowiedź, bądź pytanie jest dla Was niejasne, prosimy, skopiujcie i podczas naszego wykładu można tutaj na, na, do czatu wkleić taki numer pytania i nasz wykładowca postara się tutaj na, rozwiać Wasze wątpliwości. O, a może być tak, że takie pytanie już było zadane, to tu również pozwolę sobie wkleić link do YouTube'a. I Arku, zanim przejdziemy tutaj do Twojego wykładu, ja widzę, że tutaj nasza belka z prawko kropka p l na start.
Tutaj ja ją zawsze tak na, na przywitanie głaszczę, żeby <laughs> płaty pojawiały.
Nasi, kursa-, nasi kursanci już wiedzą, że dla nas jest to bardzo ważna inicjatywa. Dzięki tej inicjatywie mamy możliwość zasponsorować prawo jazdy, kurs na prawo jazdy osobom z domów dziecka i z rodzin zastępczych razem z Fundacją Mam Dom. Tutaj macie osoby, które otrzymały od nas ten kurs.
Większość z tych osób podeszła do egzaminu, a naprawdę tym osobom również należy się równy start.
Tak, tak, dokładnie. Na drodze i tak wszyscy jesteśmy równi, a, a tym bardziej, jeżeli sobie nawzajem pomożemy i tam w ruchu drogowym, i tutaj na co dzień, to, no to i raz, że dobrze o nas świadczy, a dwa, że, że po prostu naprawdę, naprawdę dla tych osób jest to tak wsparcie.
To warto pomagać.
Dlatego dziękujemy za dotychczasowe wpłaty.
A ten licznik tam widzę, nieduża kwota, także liczę dzisiaj, każda złotówka się liczy, my będziemy Wam indywidualnie dziękować za każdą drobną wpłatę. Za chwileczkę jeszcze, Arku, pojawi się licznik, ponieważ dla przypomnienia, tak, mamy piętnaście minut, bo wiemy, że nasze wykłady są popularne, cieszymy się bardzo i zachęcamy osoby, które oglądają nas na TikToku i na YouTubie do tego, aby wykupiły dostęp do aplikacji prawko kropka p l i tak jak pozostałe osoby, które są z nami tutaj półtorej godziny, mają dostęp do archiwów, do e-learningu i do pytań identycznych jak w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego.
Okej, piętnaście minut.
Jeśli wykupicie sobie dostęp, to będziecie mogli nas oglądać i korzystać z tych wszystkich rzeczy, o których ja powiedziałam przez cały czas, na jaki okres sobie wykupicie dostęp. Arku, oddaję Ci głos i zaczynamy wykład.
Tak, bo musimy jeszcze na chwilę do znaków wrócić.
Tak.
Zapraszam Was. Znaki informacyjne, one mają bardzo różny kształt, bardzo różną funkcję, ale ich podstawowym zadaniem jest poinformować nas o tym, z jakiej drogi korzystamy. Często, bo taka autostrada czy droga jednokierunkowa to też jest dla nas informacja. Informują nas o tym, czy takie pierwszeństwo mamy, czy niekoniecznie, albo że gdzieś przy drodze jest jakiś tam na przykład pole biwakowe. Więc te znaki tak samo jak dotychczas już się Państwo zdążyli przyzwyczaić, te znaki sobie tak przejrzymy po kolei i pierwszy z nich to jest znak, który mówi o pierwszeństwie przejazdu plus ta tabliczka pod nim, na którą Państwo już wiecie, że ogromną musimy skrupulatną uwagę przykładać do tego, jeżeli ta tabliczka się pojawia, żeby już dojeżdżając do tak oznakowanego miejsca, czyli wcześniej, już przed skrzyżowaniem spróbować sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja muszę kogoś puszczać, w zależności od kierunku, w którym się poruszam, tak? Czy ja muszę komuś ustąpić tego pierwszeństwa? To mam na myśli mówiąc puszczać, tak? No i mamy grubą linią zaznaczoną przebieg drogi z pierwszeństwem, bo taka tabliczka pojawia się dokładnie wtedy, kiedy droga z pierwszeństwem nie prowadzi na wprost, a gdzieś skręca. Jeśli my skręcamy razem z tą drogą, czyli nie zjeżdżamy z drogi z pierwszeństwem, to pamiętajcie Państwo, że nadal zmieniamy kierunek ruchu, w związku z tym taki manewr sygnalizujemy. Kolejny znak to jest droga jednokierunkowa. W jednym kierunku. E, czy możemy na takiej drodze cofać? Jak najbardziej. Pytanie jak zwykle o zasadność. Nie powinniśmy też cofając pomyśleć o tym, żeby wyjechać przez skrzyżowanie, bo raz, że to trochę cwaniactwo, dwa, że jest to spiętrzenie obowiązku zachowania szczególnej ostrożności, będzie to na pewno zbliżanie się do skrzyżowania, więc kolejna szczególna ostrożność, ale też pamiętajcie o tym, że to będzie taki manewr, który realnie może zagrozić poruszaniu się innym pojazdom, a gdybyśmy już tak sobie analizowali tą e, przypadłość drogi, czyli cofania przez skrzyżowanie, czy gdybyśmy tak do tego podeszli, to jeszcze pomyślmy o tym, no jak tutaj ustalić e, pierwszeństwo.
Nikt nie przewidział tu wyjeżdżających pojazdów, dlatego zachęcam, żeby przez skrzyżowanie nie cofać. Ale jak gdzieś tam po drodze znajdziemy wolne miejsce w lusterku, zobaczymy, że ktoś wyjechał, może nas ominąć i na przykład się chcemy na to miejsce wrócić albo znaleźliśmy adres, to gdzieś tam po drodze cofnąć sobie troszeczkę możemy jak najbardziej. Oczywiście z zasadą zachowania szczególnej ostrożności i, i tak naprawdę przy cofaniu bardzo, bardzo uważamy, bo mamy ograniczone pole widzenia. Przede wszystkim dlatego ta tylna szyba, tak nawet na logikę, tylna szyba jest o wiele mniejsza. Tabliczka, kogo taki znak drogi jednokierunkowej nie dotyczy, tak jak tu rowerzystów. Kolejny znak to droga bez przejazdu. Po mojemu czy po staremu to jest ślepa uliczka. Nie ma tam przejazdu, ale już doświadczony kierowca, czy dobrze przygotowany, od razu będzie wiedział, że jest to droga dwukierunkowa, bo zarządca drogi nie może nas podstawić pod słupki, barierki, czy, czy po prostu pozwolić do, dojechać do końca drogi, żebyśmy nie mieli wyjazdu z tej drogi. Więc na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 i tak w okresie do jutra ta droga będzie dwukierunkowa, żeby gdzieś tam zawrócić, żeby można było tędy też wyjechać. Tu mamy uprzedzenie takie, że wjeżdżamy na drogę bez przejazdu, no i dla nas, widząc ten znak, będzie to, że to po skręcie w prawo. Tak samo tu możemy być mądrzejsi od pilota, który nam podpowiada, możemy być mądrzejsi od nawigacji i wiemy, że <clears throat> po skręcie w lewo mamy drogę bez przejazdu. Znak informujący o tym, że to my posiadamy pierwszeństwo na zwężonym fragmencie drogi. Mamy jakiś tam przejazd przez most, jest bardziej wąsko i pamiętajcie, że jeżeli nie mamy możliwości wyminięcia się w bezpiecznej odległości, to przy tak oznakowanej drodze z tego kierunku pojazdy będą miały pierwszeństwo, czyli żółciutki tutaj czeka. Przejście dla pieszych, też ważny znak, kochani. Widząc to przejście dla pieszych oznakowane znakami pionowymi, poziomymi, choć właśnie w taką pogodę jak dzisiaj z widocznością tej zebry znaku poziomego bywa różnie. Natomiast po to Państwa prosiłem, żeby podnieść wzrok, obserwować daleko przed siebie, cały czas tą drogę sobie czytać, żeby takie znaki też zauważać. Jak mamy tak oznakowane przejście dla pieszych, to pamiętajmy, że ten pieszy przechodząc w poprzek jezdni, oczywiście najkrótszą drogą, oczywiście też zachowując szczególną ostrożność, ma się czuć na tym przejściu bezpiecznie. To jest niezwykle istotne, że ktoś, kto się tutaj znajduje, bądź kto na to przejście wchodzi, ma się czuć bezpiecznie. Tak samo rowerzyści, którzy znajdują się na przejeździe, dokładnie tak samo. Zawsze mnie uczono, coraz rzadziej się o tym mówi, ale mnie uczono, że czy pieszy, czy rowerzysta, nawet wyposażony w wypasione ochraniacze, kaski i nie wiem co jeszcze, to jest niechroniony uczestnik ruchu drogowego. No, on nie ma strefy zgniotu, nie ma poduszek powietrznych, nie ma dodatkowej żadnej ochrony, czy biernej, czy aktywnej, czy nie ma. Jakikolwiek, ja nie chcę Państwa straszyć, zawsze uważam, że to nie jest moja rola, ale jakikolwiek kontakt z rowerzystą, czy na przejściu, czy po, czy, ale czy z pieszym, zawsze powoduje bardzo poważne w skutkach konsekwencje dla tej osoby.
Na razie na sekundkę pominąłem aspekt prawny. Kto tam miał rację, kto nie miał, jak to znowu po staremu na prawie był, czy nie był. To... Ale jeśli z pieszym albo rowerzystą dojdzie do jakiegoś takiego kontaktu, no to naprawdę może to się groźnie skończyć. Dlatego mamy obowiązki. Jako kierujący mamy obowiązek zachować szczególną ostrożność. Nie możemy wyprzedzać, nie możemy omijać pojazdu, który zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. To musicie wiedzieć. Wyprzedzanie, przejeżdżanie obok kogoś, omijanie, przejeżdżanie obok kogoś, kto stoi. Na przykład innego uczestnika ruchu, ale w kontekście <coughs> pojazdów zatrzymał się, żeby ustąpić pierwszeństwa przejazdu. W związku z tym pamiętajcie, że ta szczególna ostrożność, aż wtedy, kiedy pojawia się pieszy na przejściu, bądź wchodzi na to przejście, albo wtedy, kiedy rowerzysta jest na tym przejściu, ma polegać między innymi na zmniejszeniu prędkości i dopasowaniu naszego zachowania przed tym przejściem o tyle, o ile nie zagrozić bezpieczeństwo tym osobom, które znajdują się na przejście, jeżeli chodzi o pieszych, bądź pieszych, którzy wchodzą na to przejście, a jeżeli chodzi o rowerzystów, to tych, którzy na tym przejeździe rowerowym się znajdują. I znowu praktyczna taka rada. Rowerzysta, zobaczcie, tu jest na ułamek sekundy przed momentem, kiedy znajdzie się już na przejeździe. Dlatego my was uczymy, żeby wobec tych rowerzystów wjeżdżających też zachować, też ich puścić, też im ustąpić, też bardzo na nich uważać. Bo to jest ułamek sekundy. Tak?
Arku, bo do, do, a propos slajdu, tutaj jeden z kursantów zadał pytanie, czy rowerzysta musi zejść z roweru.
Jeżeli mamy przejście, o takie jak pozwolę sobie cofnąć, jeżeli mamy takie przejście, to na takim przejściu dla pieszych rowerzysta musi stać się pieszym. Czyli musi zejść z roweru i ten rower, tak, nie ma, nie ma tego symbolu.
Bo nie ma oznaczenia, prawda? Roweru.
Natomiast na przejeździe rowerowym jak, naj, rowerowym jak najbardziej ma prawo przejechać, czy na tym takim wash and go dwa w jednym i przejazd i, i przejście <laughs> ma prawo również przejechać. Co więcej, jak już ten temat rowerzystów tak sobie rozwijamy, mogę wrócić?
Oczywiście.
Dobrze. To pamiętajcie to, co zawsze staram się was wyczulić, tak dość praktycznie, ale rowerzysta na przejazd może wjechać nam znikąd. Zresztą nigdy nie ufajmy w stu procentach, że to, co widzimy na tej, w otoczeniu drogi, na tej drodze, to jest wszystko, co do zobaczenia było. Bo my często prze, przeceniamy swoje zmysły. My często wydaje nam się, że zauważyliśmy wszystko, że, że wszystko super, a, a czasami nawet kolor stroju potrafi zadecydować o tym, czy, czy tak naprawdę kogoś zauważyliśmy, czy nie, czy, czy nam się schował. Też jak dojeżdżamy do przejść dla pieszych, zawsze dobrym zwyczajem jest zmiana punktu obserwacji. Co to znaczy? To znaczy, żeby się troszeczkę... Nie bójcie się, że egzaminator wam na przykład błąd zaznaczy za, za złe ustawienie fotela. Nie bójcie się tego w ogóle, tylko że dojeżdżamy do przejazdu, Czy przejście dla pieszych? Troszeczkę się wychylmy, bo na przykład wokół szyby, czy po dwóch stronach przedniej szyby mamy słupki. A w ogóle to są słupki A, B i C, czyli te z przodu to są A, te po, po dwóch stronach szyby. Wyobraźcie sobie, że taki słupek, słupek jest w stanie przysłonić, przykryć nam pieszego. A już szczególnie jak dojeżdżamy gdzieś w łuku drogi do tego przejścia. Więc takie zwykłe, zwyczajne, najprostsze wychylenie się, wychylenie się i zmiana kąta obserwacji czy, czy sposobu potrafi ustrzec przed tak naprawdę jakimś nam poważnym zdarzeniem drogowym, bądź mniej poważnym, ale, ale zagrożeniem, którego zawsze za kierownicą powinniśmy się wystrzegać. No dobrze. Jeszcze się wrócę. O tu, na tym przejeździe. Wyobrażamy sobie taką sytuację, zresztą nawet nieraz jej doświadczyłem, że rowerzysta na przejazd wjeżdża tam gdzieś z parku po skosie i dość szybko, bo to jest kolejna różnica, że o ile zachowanie pieszego jeszcze jako tako możemy postarać się zabawić się we wróżkę albo wróżbitę i co tam mu w głowie siedzi, postarać się ocenić. O tyle rowerzysta, czy znajdzie nam się na tym przejściu, przejeździe szybciej. Znajdzie nam się szybciej, to chciałem powiedzieć. Że pieszy jak tu dochodzi, jest bardziej dla nas przewidywalny. Czy jak stoi, też nic nas to nie kosztuje. Zwolnić, nawet się zatrzymać i jakby sprawdzić się. Ja czy ty? Ty czy ten? Nie, stoisz, odpoczywasz albo zastanawiasz się, co na obiad, albo ile tam wizyta u mechanika cię będzie kosztować. Nieważne, stoisz, to stój. Ale ja zwolniłem, jakby zrobiłem już chyba wszystko. Zwolniłem niemal do zatrzymania, albo się zatrzymałem, pieszy nie zdecydował się, to sobie ruszę. Trudno. Traci na tym trochę płynność ruchu, ale to nie jest nasze zagadnienie. Nasze zagadnienie, nasze priorytet to jest bezpiecznie dojechać do celu. Dobrze. Agatkę zobaczymy. O, jest taki znak. On nazywa się. Jest to tabliczka przed przejściem mówiąca o tym, że takie przejście jest w pobliżu szkoły, czy przedszkola, czy takiego miejsca, w którym najczęściej przebywają dzieci. Jak dzieci, to my już wiemy, że różnie z nimi bywa, bo dużo energii, często biegają, często jak są gdzieś spoza opieki dorosłego, też ich zachowanie jest nieprzewidywalne na drodze, ale na tak oznakowanym przejściu też możecie się spotkać z osobą kierującą ruchem, czyli ta pan albo pani pomarańczka w, w pomarańczowym stroju z napisem stop, do której poleceń też musimy się, eh, musimy się stosować. Okay. Kolejne, droga ekspresowa. No już wiemy, może być jednojezdniowa, dwujezdniowa, może być, ale jest to dla nas informacja o tym, jakie pojazdy mogą się tak tam znaleźć. Bo na przykład jadąc czterokołowcem, choćby na kategorię B jeden, o której zaraz porozmawiamy, to już nie, nie powinniśmy się tam poruszać.
No i plus te prędkości administracyjne. Na dwujezdniowej sto dwadzieścia, na jednojezdniowej sto kilometrów na godzinę, ale nadal dopasowana do warunków ruchu drogowego i nadal bezpieczne. Pamiętajcie o tym, to jest, to jest bardzo ważne. I na czerwono przekreślone koniec drogi ekspresowej. Zresztą podobnie z autostradą. Tu mamy znowu trochę większą prędkość, żadnych tam pojazdów wolnobieżnych, innych i nie powinno się znaleźć, ale też wiemy, że nie ma skrzyżowań kolizyjnych. Czyli jeśli są, to są to węzły drogowe, najczęściej dwupoziomowe, gdzie przede wszystkim, skoro bezkolizyjne, nie? Gdzie żeby zmienić kierunek poruszania się na autostradzie, no to trzeba gdzieś zjechać z jakiegoś mostu albo na ten most wjechać. To też koniec autostrady. Tu jest odległość do początku autostrady bądź końca, no bo gdyby to był przekreślony znak, to byłoby sto metrów do końca autostrady. Okay? Czyli jest to odległość do tego miejsca. Kolejna informacja o tym, że akurat ta droga ekspresowa jest płatna. Tu może trochę zasłaniam. Zresztą w ogóle dzisiaj taki duży jestem. O, dziękuję, Kuba. Weronika się trochę, trochę śmieje ze mnie.
Ależ nie.
Ale <laughs> chciałem Państwu zwrócić uwagę, bo to ważne. Początek buspasa. Czyli nie dla nas, dla zbiorkomu, dla komunikacji zbiorowej, dla autobusów tak naprawdę. No jeśli buspas, to dla autobusów. Tu mamy kontynuację, też ważny znak. Bo jeżeli gdzieś zmieniamy kierunek, wyjeżdżamy choćby z posesji, czyli zobaczymy taki znak, chociaż to rano będzie raczej no tam, gdzie jest kontynuowany buspas. I zarządca drogi ocenił, że warto takie informacje nam przekazać. To też nie wjedziemy wtedy, tak jak instruktor prosił, pod prawy krawężniczek, nie? Tylko wjedziemy bliżej osi. Wystarczy zauważyć na znaku. Pewnie będzie też poziomy, co widzimy. Ok. Jeśli inne pojazdy zostały dopuszczane do poruszania się tym buspasem, to powinno to znaleźć się na znakach. Chociaż pojazdy zasilane silnikiem wodorowym albo pojazdy wyposażone w silnik elektryczny z ustawy o elektromobilności mogą się poruszać. Też mówię Państwu o tym, bo jak to rozumiemy, to się potem nie złościmy, co nigdy nie jest dobrym pomysłem za kierownicą, żeby się na kogoś złościć. Ale nie złościmy się, bo rozumiemy, że on ma prawo tam być. Dalej, e, uchwałą Rady Miasta można postanowić, że jakieś tam pojazdy, grupę pojazdów dopuszcza się do poruszania się e, buspasem. No i tu już z oznakowaniem bardzo różnie bywa. I potem zostaje tak, że kto miał wiedzieć, ten wie. Bo na przykład w gazecie lokalnej napisali. Pamiętacie Państwo, jak mówiłem o prędkości minimalnej? Tam był taki samotny na jednym słupku znak, właśnie takie niebieskie trzydzieści, że mówiłem, że tą symbolikę zarządca, czy organizator ruchu, czy, czy właśnie Ustawodawca czy w rozporządzeniu wykorzystuje przy tworzeniu, przy informacji dla nas, że powstaje, zaczyna się pas ruchu powolnego. Jak to rozumieć taki znak? Ano tak, że na tej drodze, która była dotychczas, nie, minimalna prędkość to trzydzieści, a na tym pasie, który powstaje, to, to nie ma tego minimum, czyli można wolniej. Z takim znakiem spotkacie się przy dojeździe do stromych wierzchołków wzniesień, gdzie na przykład samochód o małej mocy może mieć problem z pokonaniem, z wjazdem na to wzniesienie, albo, nie mogę się tego oduczyć, ciężka ciężarówka. Też może mieć problem i ona, wdrapując się dużo, dużo, dużo bardziej zwolni. Okej. Kończymy?
Tak, powolutku, właśnie tutaj podpowiedź.
Kończymy?
Bardzo dziękuję Tobie, Kuba. Żegnamy się z osobami, które oglądały nas na YouTubie i na TikToku. Widziałam, że osób było sporo i tak jak na początku wykładu przypominamy, aby móc z nami tutaj być półtorej godziny i mieć dostęp do e-learningu, do archiwum naszych wykładów, jak również do testów. Zapraszamy do wykupienia dostępu do aplikacji, a my, Arku, wracamy do wykładu.
Jak najbardziej. Tu mamy bardzo podobny znak, ale zupełnie inny. Po
Zawsze wierzyłem, że edukacja kierowców może i musi iść w parze z nowoczesnością. To właśnie ta wizja napędzała nas, gdy wprowadzaliśmy branżę w cyfrowy świat, tworząc innowacyjne materiały edukacyjne. Lecz nie zatrzymaliśmy się na tym. Stworzyliśmy również rozwiązania dla ośrodków szkolenia kierowców, umożliwiając im efektywne zarządzanie edukacją kursantów. A kiedy nadszedł czas pandemii, rozwinęliśmy nasze materiały o kurs teorii na prawo jazdy transmitowany przez internet. Dzięki temu branża nie tylko przetrwała, ale łatwiej jej było wrzucić kolejny bieg. Dziś chcemy zwrócić uwagę na jedną z najważniejszych kwestii w bezpieczeństwie ruchu drogowego, czyli na przewidywanie zagrożeń. To umiejętność, która może uratować życie.
Moje doświadczenie z poprzednich lat pracy w Policji Inspekcji Transportu Drogowego nauczyło mnie, czym jest edukacja o bezpieczeństwie na drogach. Że to nie tylko obowiązek, ale to misja. To dlatego zdecydowałem się dołączyć do zespołu prawko kropka p l. Tutaj każdego dnia angażujemy się w to, aby nauka była efektywna. Na prawko kropka p l podchodzimy do edukacji w sposób nowatorski. Jesteśmy platformą, która dociera do dziesiątek tysięcy kursantów, oferując im najwyższej jakości materiały edukacyjne. I, co ważne, nie spoczywamy na laurach. Obecnie skupiamy się na jednym z najważniejszych aspektów bezpieczeństwa na drodze, między innymi umiejętności przewidywania zagrożeń. Nasza misja nie kończy się na wykładach online. Jako wykładowcy i eksperci jesteśmy z kursantami na każdym etapie ich nauki. Odpowiadamy na pytania, wyjaśniamy trudne kwestie egzaminacyjne, a także dostarczamy dodatkowe materiały, aby każdy kursant mógł poczuć się pewnie za kierownicą.
Wiele badań naukowych potwierdza, jak kluczowe jest edukowanie o sytuacjach i zdarzeniach, których kursant może po prostu nie być świadomy. To nie tylko kwestia umiejętności, ale i zrozumienia psychologii kierowania, w tym takich zjawisk jak ślepota pozauwagowa. Dzięki temu możemy lepiej przewidywać zagrożenia i reagować na nie w sposób świadomy i bezpieczny. Naszą misją jest zadbać o bezpieczeństwo nie tylko kierowców, ale wszystkich uczestników ruchu drogowego. Droga do tego prowadzi przez edukację. Dzięki niej możemy zminimalizować ryzyko i uczynić nasze drogi bezpieczniejszymi dla wszystkich. Razem zmieniamy oblicze edukacji kierowców w Polsce. Do zobaczenia na drodze i na prawko kropka p l.